Dzień dobry bardzo. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat seksu. Dlaczego z niektórymi facetami kobiety nie chcą sypiać, bądź dlaczego nie chcą z tobą sypiać dziewczyny w niektórych sytuacjach. Jest parę takich popularnych, przynajmniej w moich naukach, przyczyn tego zjawiska, ale dzisiaj poruszę ten temat od troszeczkę innej strony. No bo zobacz, wiesz co się dzieje teraz tutaj u mnie na monitorze? Aktualizuje mi się... Ej, już się zaktualizowało. O kurczę, to może jednak nie nagram tego odcinka, tylko będę grał w Mafię Trójkę. Dzisiaj na spontanie, totalnie na spontanie wszedłem do sklepu z grami komputerowymi. O, kiedyś w szkole średniej dużo grałem w gry komputerowe, później w ogóle. Dzisiaj na spontanie totalnym kupiłem sobie Mafię Trójkę i wiesz co? Mam do 9:00, czyli z 2 godziny czasu, bo później robię sesję zdjęciową koleżance. Mam trochę czasu, żeby pograć w grę. I właśnie zobacz. To jest przyjęte jako jeden z tych popularnych powodów, dla którego na przykład kobiety nie chcą sypiać z facetami. No fakt, że ja się do takich no-life'ów życiowych nie zaliczam, więc to jest trochę co innego. Ale jak rozmawiałem z trenerami uwodzenia, kiedyś ich gdzieś tam czasami widujemy, to wiesz, że zdarza nam się porozmawiać o grach komputerowych. Dobra, spadam, będę grał w grę, albo dobra, ja na przykład wyjeżdżam z tematem, że ach, może sobie dzisiaj po prostu odpocznę w mieszkaniu i pogram sobie w jakąś grę. Tak? A w co grasz? Po prostu, słuchajcie, jesteśmy normalnymi ludźmi. To nie przez to nie bzykasz, że grasz w gry komputerowe. I nie tylko przewinieniem jest niebudowanie na przykład relacji partnersko-seksualnej, czyli nieposuwanie relacji w kierunku seksualnym do przodu, ani fizycznie, ani werbalnie. To nie tylko to jest powodem tego, że kobiety nie chcą sypiać z facetami. Należy zrozumieć to przede wszystkim, czym jest seks. Bo widzisz, dla wielu facetów seks zaczyna się dopiero w łóżku. Dla innych zaczyna się wraz z pierwszym pocałunkiem. A ja od zawsze uważałem, że seks to jest relacja. Od pierwszego wejrzenia zaczyna się seks, bo wszystko, co kobieta obserwuje u ciebie, nawet jeszcze nie zdążyłeś jeszcze jej zauważyć, ale ona już ciebie zdążyła zauważyć gdzieś na przykład w klubie bądź na ulicy, to wszystko, co robisz, to już jest przysuwanie cię albo oddalanie od seksu. Może nie zawsze w jakimś wielkim znaczeniu, ale takie założenie jest dobre. Więc wielu facetów próbuje jakimś psim swędem dostać się do sypialni z kobietą, zapominając o tym, że już zdobywają plusy bądź minusy przez to, jak zachowują się w relacji z tą kobietą.
A wtedy, kiedy przychodzi sytuacja sypialniana, to ta kobieta absolutnie nie ma ochoty się z tobą przespać, dlatego że wszystko, co robiłeś dotychczas, nie przybliżało cię do tego seksu, nie wykonałeś żadnej pracy i nie wzbudziłeś ochoty, ciśnienia, jakiejś wizji tego seksu. Więc może od początku, co warto byłoby w ogóle zrobić w tym kierunku? Przede wszystkim powinieneś znać rolę swojej płci. Dlaczego ja się patrzę w monitor do góry? Powinienem patrzeć się tutaj na ciebie. Mianowicie, choć gadam rzeczy, które są pewnie oczywiste dla niektórych, to ja uważam, że nawet ci, którzy uważają, że to są oczywiste rzeczy, zapominają o tym dość często. My jako faceci powinniśmy nad kobietami dominować fizycznie. Ja uważam, że psychicznie powinniśmy być dla kobiet autorytetem, powinniśmy być w pewien sposób agresywni. Nie mam na myśli tu bicia kobiet, tylko taka wewnętrzna agresja wynikająca z testosteronu. Powinieneś być taki, jakby to powiedzieć, facet, który nie jest flakiem. Po przeciwnym końcu byśmy postawili agresywnego, takiego gotowego do życia, do działania faceta. Teraz mi się przypomniała, jak to mówię, sytuacja, kiedy jeden z takich uwodzicieli polskich, on jest dobry akurat z kobietami, nie pytajcie mnie o żadne ksywki, usłyszał radę od takiego bardziej doświadczonego jeszcze uwodziciela. Mówi, bo chociaż trochę powinno być po tobie widać, że jesteś facetem, od którego można dostać w mordę. A ty po prostu jesteś tak grzeczny, że to na pewno nie posuwa cię w kierunku sukcesów, a odwrotnie. Ja kiedy ja to usłyszałem, mówię, tak, znam tego gościa, tak, dałbym mu tę samą radę. Nie chodzi o to, żeby się bić. Ja się nie biłem sporo lat, a ostatni raz, kiedy się biłem, to w obronie. Kiedyś bardzo dużo się biłem na ulicach, ale czy się po prostu dojrzewa. Natomiast wewnątrz nie jestem miękki i nie dlatego się nie biję, bo jestem miękki, tylko więcej myślę, potrafię pewne sytuacje obejść i mam dobre gadane, ale wewnątrz oczywiście, kiedy byłaby potrzeba, to dynamit. Totalny dynamit i agresja byłaby wyzwolona po prostu w sekundę. Więc zmierzam do tego, że kobieta powinna czuć od faceta ten rodzaj energii, który jest facetem pokonującym przeszkody. Dlaczego kurwi się w pracy? Dlaczego właśnie tam się przeklina? W środowisku, kiedy facet zmaga się z przeszkodami, wyzwala się w nim testosteron. I ten testosteron, ten rodzaj energii, tego załatwiacza spraw, to jest ta energia, którą kobiety lubią.
W momencie, kiedy jesteś dla kobiety miły, za miły, w momencie, kiedy godzisz się na rzeczy, na które nie masz ochoty tylko po to, żeby bzyknąć, to tracisz właśnie tę moc. Ucieka z ciebie ten rodzaj energii, który za chwilę miałby ci się przydać, żeby w twoje zachowanie weszła ta magia, która kobietę uwodzi. I jeśli dasz się kobiecie zdominować, jeśli pozwolisz jej, jeśli uznasz, że dobrą strategią na nie wiem, na bzyknięcie kobiety to godzić się na jej zachcianki, bo jak zauważyłeś, że jak nie godzi się na zachcianki, to znaczy jak się nie godzisz na zachcianki, to ona ma zły humor i upatrujesz tym drogi do tego, żeby dać jej alkohol i wylądować z nią w łóżku i że przez przypadek ci się uda ją na przykład bzyknąć, to uwierz mi, że zapomnij o tym, że ci się to uda. To może być bardzo, bardzo nielicznych <laughs> przypadkach, ale nawet jak taka kobieta, która powiedzmy jest dziewiątką, dziesiątką z urody, jest po prostu super laską, to ona jest tak nauczona podchodów facetów, tak jest wprawna w tych wszystkich gierkach, że ona prześwietli cię na wylot. Ona wie, że ty jesteś na stanowisku gościa, który mega chciałby ją bzyknąć i nie pozwoli innym facetom się do niej zbliżyć, chociaż sam nigdy jej nie bzyknie, bo nie wie do końca, jak to zrobić. Jesteście w dobrych relacjach, ale to jest za mało. I to jest zła strategia, bo wyszedłeś ze swojej roli, a powinieneś wejść z powrotem do roli, jaką ty masz jako facet do spełnienia. Czyli przy tej kobiecie to ty masz być zadzior i zawsze, kurwa, ty rozkładasz karty. I nie znaczy to, żeby być agresywnym, bo ja w krótkim filmiku nie zawrę ci tutaj 50 różnych czy 100 przykładów, w jakich sytuacjach jest to za dużo, a w jakich jest to za mało. Ale powinieneś to wykalibrować. Na etapie tego filmu taka rada powinna ci wystarczyć, taką radą powinieneś się zaspokoić. Powinieneś wykalibrować, kiedy zachowujesz się jak cipa po to, żeby, no bo nie umiesz inaczej, albo żeby coś zyskać, myślisz, że zyskasz coś w relacji z dziewczyną, albo po prostu jesteś zaskoczony jej pewnością siebie jako pięknej kobiety i godzisz się na rzeczy, na które czujesz wewnątrz, że nie powinieneś się godzić. Powinieneś w ogóle zawsze mieć taki kompas w środku, znaczy to zazwyczaj masz taki kompas. Widzisz, coś ci powiem. Na jednym z moich szkoleń z monitoringu rocznego mój kursant podszedł do dziewczyny i próbował, zbyt szybko zaproponował jej kawę. Ja od razu, mając to na słuchawce i słysząc ten dialog, wiedziałem, że ona się nie zgodzi, bo to było tak, że gadka jeszcze nie zaczęła się kleić, a on już wyjechał z kawą, więc ona automatycznie powiedziała, że nie, no bo ja mu tłumaczyłem, że kawa ma być rezultatem dobrej rozmowy, jakby wynikiem wynikiem tego, co było wcześniej. A to, co było wcześniej, to była chwila gadki, po której jeszcze nie było mowy o atrakcji, a już proponował kawę, więc ona się automatycznie nie zgodziła, ale on zrobił jedną fajną rzecz. Podziękował jej, w takim razie powiedział okej, na razie. Myślałem, że do mnie wraca i chciałem mu powiedzieć, no stary, no na podstawach poległeś, ale on cofnął się do tej kobiety, powiedział, złapał ją tak za ramię i powiedział, cześć, to znowu ja, i też idziesz w tamtym kierunku, no to cześć, na razie. I chyba z 3-4 metry przed nią zaatakował następną dziewczynę i zrobił z nią to samo. Zatrzymał i zaczął bajerować. Tamta aż stanęła z tyłu, nie mogła w to uwierzyć, ale on jak wrócił do mnie, to miał taką energię i tak mu testosteron wzrósł. Dlaczego? Bo nie był pod kontrolą społeczeństwa, tego, że nie można, że ktoś coś sobie pomyśli, ktoś z przechodniów, a już w ogóle co pomyśli sobie ta dziewczyna, do której podszedł, on nie był pod kontrolą takich gówien. On po prostu zrobił coś, co spowodowało wystrzelenie jego testosteronu, wystrzelenie jego gry w kosmos, jego flow w kosmos. Od tego czasu miał taką energię, że był niepokonany. I właśnie zachowania, które wychodzą z twojej samczej natury, powodują wzrost testosteronu. Zawsze kiedy zauważasz, że spada ci energia w towarzystwie kobiety, która ci się naprawdę podoba, to zwróć uwagę, że robisz albo zachowujesz się, masz jakąś maskę w ogóle do tej gry, do tej kobiety masz jakąś maskę, nie jesteś do końca sobą i nie jesteś też sensacyjny, czyli to, o czym mówiłem w filmie, do którego zamieszczę tutaj linka. Nie zachowujesz się w sposób taki, który jest pozbawiony kalkulacji, nie jesteś do końca sobą i to powoduje, że energia ci spada. I wtedy kobiety nie chcą sypiać z kimś, z kim mają tego typu relacje. Seks zaczyna się od twoich męskich decyzji, od kurwa, przepraszam, od spojrzenia, kiedy mijasz się z kobietą. Kiedy kobieta jest u ciebie, wychodzi z toalety, a ty właśnie do niej zmierzasz, miniecie się po drodze, to spójrz na nią jak samiec. Nie musisz się głupkowato uśmiechać. <laughs> Wyszłaś, tak? Super. Nie. Spójrz na nią jak samiec. Takie małe rzeczy, takie małe gesty mają kolosalne znaczenie. Jak jesteś na randce z dziewczyną, czasami patrz na nią po prostu i nic nie mów. Niech czuje, że nie czujesz potrzeby wytłumaczenia swojej męskiej energii. Po prostu będzie jej kobiecość zacznie na ciebie reagować, w niej coś zacznie się rozgrywać. Ciśnienie seksualne tego rodzaju. A pocałunek i seks to jest formalnością. Jest po prostu totalną formalnością. Jak to wszystko, co robiłeś do seksu, jest ok, jak byłeś w swojej roli faceta i dbałeś o swój testosteron i zachowania z nim związane, o których mówiłem wcześniej, które go wyzwalają, to nie będziesz miał tego problemu. To jest jedna z takich rad, o której tak nie rozwijałem jej nigdy. Nawet taki filmik nie jednej osobie dzisiaj powinien dać do myślenia i niech sobie zanalizuje, czy z Baśką, Kaśką, Dorotą tydzień wcześniej bądź wczoraj na randce czasem nie był zbyt grzeczny.
Ja to zawsze mówię, zwróćcie uwagę, nie bzykacie wy, wy, wy w momencie, kiedy jesteście zbyt grzeczni. Jeśli ty w swoich relacjach nie dochodzisz do seksu z kobietami, to ja już jestem w stanie jak Nostradamus powróżyć pewne rzeczy. Po prostu przewiduję to, że byłeś tam zbyt miły i zawsze mam rację. Byłeś zbyt poprawny. Jeśli jesteś w ogóle w więzieniu tej całej poprawności, tego co wypada, co nie wypada, to jesteś daleki od seksu. Dobra, wystarczy, bo mam ochotę gadać coraz więcej i więcej, a nie chcę, żeby to był zbyt długi film. Subskrybuj kanał, dawaj lajki, udostępniaj albo wstydź się udostępniać filmu o seksie. <laughs> I pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.